Siemanko ludziska, z tej strony misiurka kropka p l i zapraszam was do wideorecenzji kolejnej. No, póki co wrzuciłem ostatnio dwa fajne dosyć filmiki, w którym przedstawiłem wam unboxingi Pirates Orochi Limitos pudełko. Tak, a dzisiaj będzie recenzja trzeciego Beja, który miał być, w którym miał być unboxing, ale wyszedła tylko recenzja, mianowicie zgadnij, kotku, co mam w środku, no. Kto wie, co to? Coś atakującego. Coś na flacie. Coś niskiego. Ale co to jest? To aquario. Tak, pre-H W S Aquario, którego teraz dzisiaj wam zrecenzuję. Tak. Skąd pewność, że to jest na sto procent pre-H W S? Nie to pudełko. O, sorry, w tym pudełku to mam. <laughs> Tak, ja lubię, ja jestem chomik, ja wszystko składuję. Tak. Ponieważ jest to bej zakupiony od Tybucha, ale niestety nie mój, tylko mojego sąsiada. Oczywiście kaz-, mu-, pozwoli mi go zrecenzować. Proszę. Naklejki do niego były takie. Tak, nadruk na fejsie. No to wiadomo, świadczy wiele. Dowód na oryginalność. Tomi Takafumi. Projekt Tokio. Kosmici. Oczywiście cała ulotka, czego, co robić, czego nie robić. Prezen-, zaprezentowane wszystko. Kluczyk razem z nim był niebieski, a sam Bey dosyć interesujący. Jak na pre-H W S-a przystało. Tak, jak na pre-H W S-a przystało, składa się tylko z czterech części. To dużo do opowiadania mieć nie będę. Zaczynając od Face'a. Facebolt. Aquario. Hmm. Dzbanek z rozlaną wodą w kształcie pięści. Co oni ci pali? No nic, ale bądź co bądź fajnie to wyszło. Aquario, czyli Aquarius, base pod znaku wodnika, błękitny, pełny, nieprzezroczysty, z nadrukiem, nadruk żółty, idealnie się prezentuje z niebieski. Dalej.
Sam Fusion Wheel. Nie ma Energy Ringu. Jest Fusion... Kurczę. Fusion Wheel. Hip Aquario. No, Aquario, jak przystało na dobrego Beya atakującego, ma skrzydła pod kątem, co dają mu niezły upper. Są dosyć wysokie, co daje mu niezłego smasha, a dzięki tym skrzydełkom lepiej nachodzi, przez co mocno obija Beya. Oczywiście Fusion Wheel atakujący, Pre-Hybrid Wheel, czyli przed Pre-H W S. Całkiem mocny, trzeba przyznać, już go testowaliśmy z małym sąsiadem. Oczywiście prostota konstrukcji jest taka, że nie po-, dzięki ma te haki zamiast Energy Ringu i to już jest wielki plus, przez co jest lżejszy. Cięższy znaczy się. <laughs> Spin track sto pięć, czyli dziesięć i pół milimetra, czyli tak jak zwykły, typowy atakujący Bey. Ta Herculeo już był. I teraz sam flat. Idealna nówka, sztuka, flata jej idealna, piękna i tak dalej. Widać, że Takara, od Takary i tak dalej. Co się streszczać? B jest super. I jego konstrukcja dzięki temu, że nie ma Energy Ringu, jest znacznie prostsza. Wystarczy przykręcić, skręcić metal śrubką ze spintrackiem i już jest. O. Bardzo prosto. Co tu się st-, co tu się więcej streszczać? O. I już sam Bey jest gotowy. Ciężki, mocny. Światło. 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 Nie no, coś jest nie tak z tym światłem. U mnie świat-, u mnie światło jest do bani. Czekajcie, może coś poradzi się. Walki, walka ze światłem ciąg dalszy. O, już lepiej wygląda. Tylko trochę ostrzej. Oczywiście jak na Beya atakującego przystało, można go spokojnie postawić na nóżce, żeby stał. Aczkolwiek to nie jest łatwe zadanie. O proszę, stoi. Udało mi się. Hura, jestem boss. I co dalej? Co ja mogę ciekawego powiedzieć na temat Aquario? Po pierwsze, występował w mandze, czyli komiksach japońskich. W, występował w mandze, a jego właścicielką była Hikaru.
Ale ktoś bystrzejszy może zauważyć, ty, przecież ten Bey występował w Metal Mastersach, miała go Mei Mei. Tak, zgadza się, Mei Mei też go miała. Dlatego uznajmy, że ten Bey należy do Mei Mei. Wed oczy, ale no. Można tutaj spekulować. Sam Bey oczywiście atakujący, lata po całej arenie. Ciężki, mocny, nawet zero na jednego hita wywalał. Ale no cóż, no co ja mogę wam więcej na jego temat powiedzieć? No to, co odpowiedziałem. Tak więc <laughs> dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnej wideo recenzji, bey recenzji. Następny będzie coś ciekawego też. Bądź co bądź, do zobaczenia. Na razie. Co on zrobi? Bum. <laughs> Dobra, na razie.